Atom to fundament wszechświata, najmniejsza cegiełka, z której zbudowane jest absolutnie wszystko wokół nas. Wydaje nam się, że poznaliśmy go już dawno temu. Ale im dokładniej fizycy próbują go zbadać, tym więcej nowych, niepokojących pytań się rodzi. Niektóre zjawiska są tak nielogiczne, że musimy szczerze przyznać, tak naprawdę nie rozumiemy, co tam się dzieje. Jak coś, co składa się w 99% z pustki, może tworzyć twarde, nieprzeniknione przedmioty? Dlaczego atomy nie rozpadają się, skoro cząstki w ich jądrach powinny się gwałtownie odpychać? W jaki sposób wytłumaczyć fakt, że elektron może przebywać w kilku miejscach naraz? A co najdziwniejsze, dlaczego sama obserwacja atomu zmienia jego zachowanie? Te paradoksy to nie tylko zagadki dla teoretyków. Dzisiaj omówimy 5 takich kwantowych tajemnic, które wprawiają w zakłopotanie nawet najbystrzejsze umysły współczesnej nauki. Pierwszy paradoks. Pustka, która jest solidna. Gdybyśmy spojrzeli na atom oczami fizyki kwantowej, zobaczylibyśmy, że składa się on prawie całkowicie z pustej przestrzeni. Pomyślcie tylko, wewnątrz każdego przedmiotu, który trzymacie w dłoni, praktycznie nie ma nic. Gdyby atom powiększyć do rozmiarów stadionu piłkarskiego, jego jądro byłoby maleńką kulką w samym centrum boiska, a elektrony to ledwo dostrzegalne punkciki wirujące gdzieś na najdalszych trybunach. Cała reszta to absolutna pustka. Ale dlaczego więc stół, na którym stoi twój laptop, nie zapada się przez podłogę? Dlaczego, gdy uderzamy pięścią w ścianę, nie przechodzimy przez nią jak przez mgłę? Przecież zgodnie z czystą logiką, dwa obiekty wypełnione prawie wyłącznie pustką nie powinny wydawać się nam twarde. Sekret tkwi w potędze sił elektromagnetycznych. Elektrony w zewnętrznych powłokach atomów tworzą niewidzialne, potężne bariery, ponieważ intensywnie odpychają się od siebie nawzajem. Kiedy dotykasz czegokolwiek, w rzeczywistości nigdy nie stykasz się z tym przedmiotem bezpośrednio. Twoje elektrony i elektrony przedmiotu odpychają się, tworząc jedynie iluzję kontaktu. Ta sama zasada wyjaśnia, dlaczego nie możemy przejść przez ścianę. Wydawałoby się, że skoro atomy składają się głównie z pustki, logiczne jest założenie, że powinny swobodnie przenikać się nawzajem. Lecz elektrony tworzą wokół siebie tak potężne pole elektromagnetyczne, że działa ono jak niewidzialna, nieprzenikniona tarcza. W gruncie rzeczy twoje ciało unosi się każdego dnia w odległości miliardowych części milimetra nad powierzchnią krzesła, na którym siedzisz, po prostu tego nie czujesz. Czy istnieje zatem jakikolwiek sposób, aby jednak przejść przez ścianę z punktu widzenia mechaniki kwantowej? Tak, ale jego prawdopodobieństwo jest niewyobrażalnie małe. Mówi o tym efekt tunelowania kwantowego. Zgodnie z nim cząstka może przecisnąć się przez barierę energetyczną, nawet jeśli nie posiada wystarczającej energii, aby ją pokonać w klasycznym rozumieniu.
Gdybyś uderzał w ścianę w nieskończoność, to czysto teoretycznie istnieje znikoma szansa, że pewnego dnia w nią wtopisz się. Prawdopodobieństwo jest jednak tak znikome, że łatwiej jest doczekać śmierci cieplnej wszechświata. Nawiasem mówiąc, efekt ten jest realnie obserwowany w przyrodzie. W jądrach atomów podczas rozpadu alfa, gdzie protony w tajemniczy sposób przeciekają przez barierę energetyczną jądra, chociaż zgodnie z prawami fizyki klasycznej nie powinny mieć takiej możliwości. Tak więc żyjemy w świecie, który jest trwały wyłącznie dzięki sile oddziaływań elektromagnetycznych, a nie dlatego, że atomy są twarde. Gdyby nie te siły, po prostu zapadlibyśmy się przez wszystko. Drugi paradoks – bomba, która nie wybucha. Wyobraź sobie, że próbujesz utrzymać w jednej dłoni kilka silnych magnesów, ustawiając je tymi samymi biegunami do siebie. Będą się one gwałtownie odpychać, próbując rozlecieć się na wszystkie strony. Dokładnie tak samo protony w jądrze atomu mają identyczny ładunek dodatni i zgodnie z wszystkimi prawami elektromagnetyzmu powinny natychmiast odlecieć od siebie, jak tłum ludzi uciekający przed wybuchem. A jednak tak się nie dzieje. Atomy pozostają stabilne, a ich jądra nie eksplodują pod wpływem tej kolosalnej siły odpychania. Odpowiedzią na tę zagadkę było odkrycie silnego oddziaływania jądrowego. Siły, która działa tylko na bardzo małych odległościach rzędu femtometrów, czyli 10 do potęgi minus 15 metra. Oddziaływanie to jest tak potężne, że z łatwością utrzymuje protony i neutrony razem, pokonując ich wzajemne odpychanie elektrostatyczne. Jednak kryje się tu głęboka dziwność. Jeśli silne oddziaływanie jest tak potężne, to dlaczego działa tylko na mikroskopijnych odległościach? Dlaczego nie wpływa na większe obiekty, na przykład w skali kilku atomów? Fizycy do dziś nie znają na to dokładnej odpowiedzi. Jedna z hipotez wiąże się z tym, że siła ta jest przenoszona przez wymianę tzw. pionów, maleńkich cząstek, które działają jak rodzaj kleju między nukleonami, protonami i neutronami. Ale ten klej działa w bardzo specyficzny sposób. Im dalej od siebie znajdują się cząstki, tym słabiej działa, a już w odległości przekraczającej rozmiar jądra atomowego silne oddziaływanie praktycznie zanika. Dlaczego tak się dzieje? Pozostaje jedną z wielkich nierozwiązanych zagadek współczesnej fizyki. Kolejny kluczowy szczegół. Gdyby w jądrze atomu były tylko protony, nie mogłoby ono istnieć. Neutrony, które nie mają ładunku, również odgrywają kluczową rolę w zapewnianiu stabilności jądra. Są one swoistymi strefami buforowymi między naładowanymi dodatnio protonami, pomagając je utrzymać razem.
Efekt ten jest szczególnie widoczny w przypadku ciężkich atomów, np. uranu 238, który zawiera 92 protony i 146 neutronów. Gdyby neutronów było mniej, jądro po prostu by się rozpadło. To wyjaśnia, dlaczego lekkie pierwiastki, jak wodór, mogą istnieć z niewielką liczbą neutronów, a pierwiastki ciężkie potrzebują ich nadmiaru. Chociaż silne oddziaływanie utrzymuje atomy w całości, w określonych warunkach ta delikatna równowaga zostaje zaburzona i dochodzi do rozpadu jądra. Na przykład, jeśli w jądrze jest zbyt wiele protonów lub neutronów, siły oddziaływania słabną i część cząstek jest z niego wystrzeliwana. Proces ten zachodzi naturalnie w pierwiastkach radioaktywnych, takich jak rad czy polon. To właśnie dzięki temu efektowi otrzymujemy energię z rozpadu radioaktywnego i na tej samej zasadzie działają reaktory jądrowe. A co jeśli weźmiemy sytuację, w której silne oddziaływanie jest jedyną rzeczą, która powstrzymuje materię przed całkowitym zniszczeniem? Takim ekstremalnym przykładem są gwiazdy neutronowe. Kiedy ogromna gwiazda kończy swoje życie i eksploduje jako supernowa, jej jądro kurczy się do niewyobrażalnej gęstości, a ciśnienie staje się tak ogromne, że elektrony są dosłownie wciskane w protony, zamieniając je w neutrony. W rezultacie powstaje obiekt, który składa się prawie wyłącznie z neutronów, stłoczonych niesamowicie ciasno. W gwiazdach neutronowych silne oddziaływanie staje się główną siłą, która powstrzymuje materię przed całkowitym grawitacyjnym zapadnięciem się. Bez niego te gwiazdy natychmiast zapadłyby się, tworząc czarną dziurę. Jeśli się nad tym głębiej zastanowić, każdy atom jest potencjalną bombą energetyczną, którą powstrzymuje od eksplozji tylko delikatna równowaga sił. Żyjemy w świecie, w którym najbardziej fundamentalna materia dosłownie toczy wewnętrzną walkę, a my jesteśmy jej świadkami. Trzeci paradoks. Cząstka, która jest wszędzie. Wyobraź sobie, że rzuciłeś piłkę do koszykówki i natychmiast znalazła się ona we wszystkich częściach sali jednocześnie, a potem, gdy tylko na nią spojrzałeś, nagle wybrała jeden konkretny punkt i tam się materializowała. Brzmi jak szaleństwo? A jednak właśnie tak zachowują się elektrony, jeśli wierzyć fizyce kwantowej. W klasycznym ujęciu elektron to maleńka cząstka, która powinna poruszać się po określonej, przewidywalnej trajektorii wokół jądra. Ale w rzeczywistości tak nie jest. Elektron znajduje się jednocześnie we wszystkich możliwych miejscach wokół atomu. Nie obraca się po stałej orbicie, jak planeta wokół gwiazdy, ale istnieje w stanie superpozycji, stanowiąc rozmyty, prawdopodobieństwowy obszar zwany orbitalem. Ale najdziwniejsze jest to, że gdy tylko próbujemy dowiedzieć się, gdzie dokładnie znajduje się elektron, natychmiast wybiera on jedno, jedyne miejsce.
Nazywa się to załamaniem funkcji falowej, a fizycy do dziś zaciekle spierają się, dlaczego i jak to się dokładnie dzieje. Aby naprawdę zrozumieć, jak bardzo jest to paradoksalne, przypomnijmy sobie słynny eksperyment z dwiema szczelinami. Ten eksperyment jest jednym z najbardziej tajemniczych w całej historii nauki. Jeśli przepuści się elektrony przez dwie wąskie szczeliny bez ich obserwowania, zachowują się one jak fale i tworzą na ekranie charakterystyczny obraz interferencyjny. Tak jakby każdy pojedynczy elektron przeszedł przez obie szczeliny jednocześnie i interferował sam ze sobą. Ale jeśli umieścimy detektor, który będzie rejestrował, przez którą szczelinę przechodzi elektron, nagle zaczyna on zachowywać się jak klasyczna cząstka i przechodzi tylko przez jedną z nich. Innymi słowy, sam fakt obserwacji zmienia fundamentalne zachowanie elektronu. To nie jest po prostu dziwne, to podważa samą naturę rzeczywistości. Skąd elektron wie, że jest obserwowany? Dlaczego zachowuje się inaczej, gdy na niego patrzymy? Naukowcy wyjaśniają to w ten sposób. Dopóki nie zmierzymy położenia elektronu, nie ma on wyraźnych, określonych współrzędnych, ale istnieje jednocześnie w wielu stanach. Jest nigdzie i wszędzie jednocześnie. Ta idea jest tak sprzeczna ze zdrowym rozsądkiem, że nawet najwięksi fizycy byli nią oszołomieni. Richard Feynman powiedział kiedyś: myślę, że mogę z całą pewnością stwierdzić, że nikt nie rozumie mechaniki kwantowej. Jeśli obserwacja może zmieniać zachowanie cząstek elementarnych, to czy oznacza to, że nasza świadomość w jakiś sposób wpływa na rzeczywistość? Jest to hipoteza, z którą naukowcy wciąż nie mogą się w pełni uporać. Niektórzy eksperymentatorzy próbowali nawet sprawdzić, czy ludzkie myśli mogą wpływać na procesy kwantowe. Przeprowadzono na przykład eksperymenty, w których ludziom proponowano mentalny wybór trajektorii elektronu, a niektóre dane sugerowały, że rzeczywiście zachodziły niewielkie, ale mierzalne zmiany. Superpozycja kwantowa działa nie tylko w sterylnych laboratoriach, ale także w naturze. Doskonałym przykładem jest proces fotosyntezy, kiedy rośliny przekształcają światło słoneczne w energię chemiczną. Elektrony wewnątrz cząsteczek chlorofilu muszą przeskakiwać między różnymi poziomami energii, aby ten proces był wydajny. I oto dziwna rzecz. Robią to w sposób niemal idealnie optymalny. Oznacza to, że elektrony jakby skanują wszystkie możliwe ścieżki jednocześnie i wybierają tę najbardziej efektywną. Nazywa się to efektem koherencji kwantowej i jest on tak skuteczny, że naukowcy próbują stworzyć nowe technologie, na przykład komputery kwantowe, wzorując się na tym zjawisku. Ogólnie rzecz biorąc, elektrony nie są po prostu małymi, twardymi kulkami, jak sądzili niegdyś naukowcy. Są one falami prawdopodobieństwa, które istnieją jednocześnie we wszystkich możliwych dla siebie miejscach, dopóki ich nie zmierzymy.
Zjawisko to nazywa się superpozycją kwantową i w fundamentalny sposób podważa nasze klasyczne rozumienie przestrzeni i czasu. Czwarty paradoks. Bycie w dwóch miejscach naraz. Wyobraźmy sobie przez chwilę, że idziesz ulicą i nagle znajdujesz się w dwóch miejscach jednocześnie. Jedną nogą stoisz na jednym chodniku, a drugą na drugim. Wydaje się to absolutnie niemożliwe, ale dla atomów i cząstek elementarnych jest to codzienna rzeczywistość. Co więcej, nie jest to tylko teoria. Eksperymentalnie udowodniono, że pojedynczy atom może znajdować się jednocześnie w dwóch miejscach, nawet jeśli są one oddzielone mierzalną odległością. Jeden z najbardziej oszałamiających eksperymentów przeprowadzono w 2015 roku. Naukowcy z Uniwersytetu Wiedeńskiego wzięli stosunkowo ciężką cząsteczkę składającą się z kilku tysięcy atomów i przepuścili ją przez system kwantowy dwóch szczelin, podobny do tego z eksperymentu z elektronami. W rezultacie ta duża cząsteczka znalazła się jednocześnie w obu szczelinach. Oznacza to, że nie tylko pojedyncze elektrony czy fotony, ale całe atomy, a nawet ich zgrupowania mogą istnieć w więcej niż jednej lokalizacji w tym samym czasie. A teraz najbardziej szalona część. Jeśli atom może znajdować się w dwóch miejscach naraz, to czy oznacza to, że większe obiekty, na przykład ludzie, również teoretycznie mogą? Dlaczego my sami nie doświadczamy tego efektu na co dzień? Odpowiedź kryje się w tajemniczym zjawisku zwanym dekoherencją. Im więcej cząstek składa się na obiekt, tym szybciej jego otoczenie, powietrze, fotony, drgania termiczne, niszczy jego delikatną kwantową superpozycję, zmuszając go do przebywania w jednym, jedynym miejscu. Atomy i elektrony mogą zachować swoją superpozycję, ponieważ są bardzo małe i odizolowane. Ale im większy i bardziej złożony jest obiekt, tym szybciej zapada się on do jednego stanu. Przypomina to fale na powierzchni małego, spokojnego stawu, które mogą swobodnie interferować, ale w ogromnym, wzburzonym oceanie są natychmiast niszczone przez wiatr i prądy. Jednak nawet tutaj czekają nas niespodzianki. Fizycy aktywnie pracują nad stworzeniem makroskopowych obiektów w stanie superpozycji i już odnieśli pierwsze sukcesy, zmuszając mikroskopijne diamenty do przebywania w dwóch stanach wibracyjnych jednocześnie. Słynny eksperyment myślowy Schrödingera z kotem, który jest jednocześnie żywy i martwy, doskonale ilustruje ten paradoks. Zasada ta może mieć zastosowanie nie tylko do pojedynczych atomów, ale także do całej rzeczywistości. Niektórzy fizycy uważają, że superpozycja działa na poziomie całego wszechświata, co doprowadziło do jednej z najdziwniejszych hipotez w nauce – hipotezy wielu światów. Zgodnie z nią, za każdym razem, gdy cząstka znajduje się w stanie superpozycji, rzeczywistość rozdziela się na dwa lub więcej równoległe światy. To znaczy, jeśli atom może znajdować się w dwóch miejscach naraz, może to oznaczać, że istnieją dwie wersje wszechświata. W jednej atom znalazł się w pierwszym miejscu, a w drugiej w drugim.
Jeśli to prawda, wyjaśnia to nie tylko dziwactwa kwantowe, ale także otwiera drzwi do możliwości istnienia nieskończonej liczby równoległych światów, w każdym z których wydarzenia rozwijają się inaczej. Jeszcze bardziej szalonym faktem jest to, że naukowcy nauczyli się teleportować stany kwantowe cząstek, wykorzystując zjawisko splątania. Fizykom udało się przekazać informacje o stanie kwantowym z jednej cząstki na drugą na odległość do 143 km. Chociaż nie jest to teleportacja w stylu science fiction, gdzie obiekt materialnie znika i pojawia się w innym miejscu, to jednak w przyszłości takie zaawansowane technologie mogą stać się naszą rzeczywistością. Ogólnie rzecz biorąc, świat jest dziwniejszy, niż możemy sobie wyobrazić. Atomy nie są tylko maleńkimi, nudnymi cegiełkami materii. Można powiedzieć, że są one magicznymi istotami, zdolnymi do przebywania w wielu miejscach jednocześnie. Piąty paradoks. Obserwator, który tworzy rzeczywistość. Wyobraź sobie, że zawsze widzisz tylko to, co chcesz zobaczyć. A jeszcze lepiej, wyobraź sobie, że twoje pragnienia, myśli, a nawet zwykła uwaga mogą aktywnie zmieniać to, co obserwujesz. Brzmi jak science fiction? Trudno w to uwierzyć, ale w świecie kwantowym tak właśnie jest. Paradoks obserwatora to jedno z najbardziej tajemniczych i dyskusyjnych zjawisk. Jego istota polega na tym, że sam fakt obserwacji może wpływać na zachowanie cząstek kwantowych, a więc w pewnym sensie na samą rzeczywistość. Ale jak to możliwe, że sama myśl o zarejestrowaniu czegoś zmienia wynik wydarzeń? Aby zrozumieć ten paradoks, musimy ponownie wrócić do eksperymentu z dwiema szczelinami. Jeśli przepuszczamy elektron przez dwie szczeliny i nie patrzymy, zachowuje się on jak fala i tworzy obraz interferencyjny, tak jakby przechodził przez obie szczeliny naraz. Ale co się dzieje, gdy zaczynamy obserwować przepływ elektronów? Wszystko się zmienia. Gdy tylko zaczynamy mierzyć, przez którą szczelinę przechodzi elektron, natychmiast zamienia się on w cząstkę i przechodzi tylko przez jedną konkretną szczelinę. Oznacza to, że sam akt obserwacji powoduje, że cząstka zachowuje się inaczej niż w warunkach swobodnej superpozycji. Okazuje się, że atomy i elektrony wiedzą, że są obserwowane i zachowują się bardziej grzecznie, gdy na nie patrzymy. Ale jak to robią i skąd mogą o tym wiedzieć? Kluczem do zrozumienia paradoksu obserwatora jest koncepcja załamania funkcji falowej. Funkcja falowa to matematyczny opis stanu cząstki, który zawiera informacje o wszystkich jej możliwych położeniach i stanach. Dopóki jej nie mierzymy, cząstka istnieje we wszystkich tych stanach jednocześnie. Ale w momencie, gdy zaczynamy obserwować, funkcja falowa zapada się do jednego, konkretnego, określonego stanu. I tu pojawia się najciekawsza część. Nie ma znaczenia, jaką metodę pomiaru stosujemy. Sam akt uzyskania informacji o systemie wpływa na niego i zmusza go do wyboru jednej z nieskończonych możliwości.
To tak jakby elektron w momencie pomiaru podejmował decyzję, gdzie się znajdzie, w zależności od tego, czy go obserwujemy, czy nie. Spróbujmy przedstawić to na bardziej zrozumiałym przykładzie. Weźmy sytuację z filmu, w której bohater staje na rozdrożu i musi dokonać wyboru życia. Którą drogą ma podążać? Jeśli nikt na niego nie patrzy, może wybrać obie drogi jednocześnie, podążając od razu obiema ścieżkami. Ale gdy tylko zaczynamy patrzeć, na przykład zadając mu pytanie o to, co wybrał, okazuje się, że znalazł się na jednej, konkretnej drodze i wszystko staje się jasne. Przypomina to nieco eksperyment kwantowy, w którym wybór drogi przez cząstki następuje dopiero wtedy, gdy na nie spojrzymy. Do tego momentu pozostają one w stanie niepewności i tylko nasza interwencja ustala ich położenie i stan. Ale nie chodzi tylko o eksperymenty myślowe. W 2018 roku naukowcy przeprowadzili kolejne niesamowite badanie z udziałem fotonów. Stworzyli oni stan kwantowy, który był jednocześnie falą i cząstką i pozwolili temu stanu wybrać swoją formę na podstawie tego, czy był obserwowany. Wynik był zaskakujący. Światło wybierało swoją naturę w zależności od obecności obserwatora. Jeśli nie było obserwowane, pozostawało w stanie superpozycji. Jednak gdy tylko spojrzenie padało na foton, natychmiast stawał się on albo falą, albo cząstką. Pytanie, które pojawia się u wielu osób, brzmi, czy obserwator ma wpływ tylko na atomy i elektrony, czy może to dotyczy również większych obiektów? Teoretycznie, jeśli możemy zmieniać zachowanie cząstek samą naszą uwagą, dlaczego nie dopuścić, że większe obiekty również mogą być pod wpływem obserwacji? Być może efekt kwantowego obserwatora naprawdę działa na szerszym, głębszym poziomie. Nagle okazuje się, że wszyscy jako niewidzialni obserwatorzy wpływamy na rzeczywistość nie tylko na poziomie kwantowym, ale także w sposób subtelny na poziomie codziennym. Niektórzy naukowcy i filozofowie twierdzą, że nie jest to tylko zjawisko fizyczne, ale że świadomość obserwatora może odgrywać w tym aktywną rolę. Oczywiście rodzi to mnóstwo pytań i wątpliwości. W jaki sposób świadomość, sama będąc tak tajemnicza, mogłaby wpływać na fizykę kwantową? Ten kierunek badań jest podejmowany od końca XX wieku, kiedy to fizycy zaczęli poważnie mówić o świadomości jako o obserwatorze i o tym, jak może ona oddziaływać na procesy kwantowe. Podsumowując, atomy to prawdziwy paradoks nauki. Zachowują się one w taki sposób, że nawet najtęższe głowy fizyki mają wrażenie, iż rzeczywistość wymyka im się spod kontroli.
Dowiedzieliśmy się, że atomy nie są twarde, ale tworzą iluzję twardości, ponieważ chmura elektronów odpycha inne atomy. Dowiedzieliśmy się, że nie rozpadają się one, pomimo identycznego ładunku jąder, dzięki sile silnych oddziaływań jądrowych i wymianie cząstek. Dowiedzieliśmy się, że elektrony znajdują się wszędzie i nigdzie jednocześnie, dopóki nie zostaną zmierzone. Dowiedzieliśmy się, że atomy mogą istnieć w dwóch miejscach naraz, ale tylko do momentu pomiaru. I wreszcie dowiedzieliśmy się, że obserwacja atomu aktywnie zmienia jego zachowanie, co podważa nasze najgłębsze przekonania o naturze rzeczywistości. Te paradoksy jasno pokazują, że świat nie jest taki, jakim go postrzegamy i że znane nam od wieków prawa fizyki klasycznej po prostu tutaj nie działają. Rzeczywistość jest o wiele bardziej dziwna, bardziej magiczna i bardziej niepojęta, niż kiedykolwiek śmieliśmy marzyć.